Zostawiliśmy bagaże, zameldowaliśmy się i poszliśmy na spacerek do Lidla. Kamil, co będziesz gotował?
Eee, magulo. Magulo zjemy sobie dzisiaj na kolację dla odmiany. Albo nie, szak, szakszukę!
Jest trzydzieści osiem stopni, a na słońcu chyba jest więcej. Pocę się chodzeniem. Niuniu.
Ja się nie pocę chodzeniem, tylko ja egzystencję mam taką, że jestem ogólnie potliwy. Tutaj to ja czuję po prostu, jak mi kapie z jaj. Kapie.
Zakupki. Ja wziąłem różne bułeczki, żebyśmy spróbowali.
Żadnej szynki normalnej, zobacz. Wszystko, patrz, niby ładna szynka, fajna. siedemdziesiąt procent mięsa.
Łukasza fit jedzonko.
No.
Ale zadowolony, bo zaraz będzie jadł. Zakupy zrobione, idziemy robić jeść.
No to pogadamy kiedy indziej, jak już Pauliny nie będzie, to wtedy pogadamy, nie? Dobra.
Pokażę twoje włosy w nosie przez to.
No, Łukasza kosztowało trzydzieści chyba pięć euro.
To jest kurczaczek, łosoś, pomidorki.
Łoso. Tak, kurczak, łosoś, jajka. On sobie kupił sobie jeszcze kole tutaj. I jakieś tam jeszcze pierdoły, przyprawy, a nasze też trzydzieści pięć i w sumie... W sumie podobnie. No trochę więcej różnych pierdół, bo na przykład mamy jakiś serek do smarowania, mamy skyr, mamy cottage cheese, czyli serek wiejski, mozzarella, dwie szynki, jajka, też pomidorki. I tam jeszcze
Jeszcze kupiliśmy bułeczki, bagietkę, kurczaczka.
monstera. I tam z tyłu są kawy jeszcze. Nie no, tu jest, w Portugalii jest dużo taniej niż we Włoszech. Dużo taniej, nie?
Łukaszek już sobie robi jedzonko. Dzisiaj stwierdziliśmy, że zaczniemy zwiedzać wszystko, bo mieliśmy zacząć od jutra, ale że udało się przyjechać tutaj wcześniej i mamy czas, to idziemy zobaczyć pierwsze miejsce, punkt widokowy.
I już żałuję. Już żałuję, tak kurwa pod górę.
Cały czas idziemy pod górę schodami albo nie schodami, ale jest ciężko. Dodatkowo jest trzydzieści osiem stopni, jest gorąco, duszno. Dobrze, że chociaż wiatr wieje, bo w Mediolanie w ogóle nie wiał wiatr i jeszcze gorzej było. Miło.
Nie. Ja nie chcę już.
Dawaj, cardio.
Dobra.
Kolejne schody, które musimy przejść, aby dojść do punktu widokowego. Im wyżej wchodzimy, tym schody się robią coraz bardziej strome. I powiem wam szczerze, że te kamyki są strasznie śliskie. Tak trzeba uważać, jak się stawia stopę, żeby się nie wywrócić. O, zobaczcie.
O, nagrywa się, nagrywa się.
Stań tak, żeby nasze łby same nie było widać. Strasznie tu wieje, ale fajnie, bo jest tak gorąco.
Ale mi... Zobacz, jak mi się odbija światło od łysiny. Siemanko widzowie, cześć. Patrzcie, jak tu ładnie jest.
Jesteśmy na punkcie widokowym Matki Bożej
Z Kalkuty. <laughs> Fajnie, nie, podoba mi się tu strasznie gorąco, bardzo mi tutaj w czapkę yy, grzeje, ale jest super, jest fajnie. Nigdy nie byłem w Portugalii, zabudowy są tutaj bardzo fajne, bardzo przyjemne, konkretne, widać tu zagęszczenie bardzo mocne, cały czas idziemy pod górę, cały czas idziemy w dół, no cały czas praktycznie o tak o zapierdalamy. Fajnie tu jest. Na pewno jest dużo taniej niż w Mediolanie, co jest bardzo pozytywnym aspektem dla mnie, bo jestem pierdolonym dziadem.
No ale naprawdę zapłaciliśmy czterdzieści pięć euro za Bolta z Mediol- w Mediolanie z naszego apartamentu do lotniska, gdzie było ile? dziesięć kilometrów?
Niecałe dziesięć kilometrów.
Zapłaciliśmy czterdzieści pięć euro, a tutaj z lotniska do apartamentu zapłaciliśmy dziewięć euro, więc spora różnica.
A, kilo, a kilometrów było szesnaście chyba, tak?
szesnaście.
Coś koło tego. Just tutaj, tutaj się wyświetli, ile kilometrów było, nie?
Mm, Kamil jak się nauczył!
<laughs> Pooglądało się trochę YouTube'ów przez dwa trzy dni, to już wiem, co można robić. Na pewno nie można dupy pokazywać. Na pewno nie można? Czekajcie, a może wam pokażę. A, dobra. Kiedy indziej wam pokażę, albo gdzie indziej, na innej platformie. <laughs> O, misiaki.
A my teraz z tego punktu widokowego idziemy na kolejny punkt widokowy, który ma trochę inny... To blisko jest.
Mieliśmy iść na krosanty.
Nie, najpierw na punkt widokowy, potem...
To ja spierdalam, na razie, cześć. Dobra, kurwa, wracam po nią, bo się obrazi zaraz na mnie. Chodź tu, Boże, no mów, co chciałeś powiedzieć?
<laughs> Że najpierw idziemy na punkt widokowy, e, drugi, który mamy w planie.
Opierdolić krosanta.
Potem idziemy na zamek tamten, co jest właśnie na filmiku, pokaż go. Pokaż ten zamek, bo zasłonisz go głową. I dopiero po zamku idziemy na Krasanta. My dochodzimy właśnie do kolejnego punktu widokowego. Gracia. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam.
Ale pięknie powiedziałeś, daj jeszcze raz powiedz to.
Gracia.
O.
Gracia się pisze, nie wiem dokładnie, jak się to wymawia. Możecie mnie poprawić, jeżeli wiecie, bo ja nie mam pojęcia. A to raczej jest po portugalsku. Ten punkt widokowy jest trochę niżej niż ten, co byliśmy wcześniej, więc zaraz Wam pokażemy widok z niego. Tutaj są jakieś restauracyjki, można coś zjeść, się napić, więc trochę inaczej niż na tamtym wcześniejszym punkcie.
No dobrze, majtek nie założyłem, wiesz?
Kolejny punkt widokowy, my byliśmy na tamtym, idealnie nad Kamila głową.
Na tym punkcie widokowym.
Teraz jesteśmy na drugim. Różnią się tylko tym, że po prostu bliżej widzimy zamek, na który też się wybieramy. Chcieliśmy wejść na punkt widokowy na zamku, ale niestety, żeby wejść w ogóle na dziedziniec, to trzeba zapłacić za całe zwiedzanie zamku, co jest dla nas bezsensowne, no bo nie chcemy go zwiedzać.
A ja mam taki ambitny pomysł. Przepraszam ci, przerywam, kochanie. Jakoś się wyrobimy niedługo i w tym nagrywaniu nie będziemy sobie w końcu przerywać, obiecuję. Ty mi też przerywasz. Ja tobie.
Ja specjalnie to robię, żeby chociaż coś powiedzieć, bo jak ty zaczniesz mówić, to jak twój tato.
A ja... No ja po prostu...
Nie da się wam nic przerwać.
No ja po prostu, ja po prostu lubię być w centrum uwagi, dlatego ci przerywam. Yy, natomiast mam taki chytry kurwa pomysł, żeby się tu wpierdolić po dwudziestej pierwszej i za darmo spróbować to.
No bo widok podobno jest fajny. Tym bardziej, że tutaj będziemy widać od strony morza też będziemy mogli zobaczyć, co się dzieje.
No zrób takie...
A dodatkowo jeszcze miałam wam powiedzieć, że koszt wejścia, żeby zwiedzić cały zamek, to piętnaście euro za osobę.
Kurwa.
Więc dosyć sporo, żeby tylko wejść na sam dziedziniec i zrobić <laughs> zdjęcie.
Mogę dać trzy.
Kamil za darmo wejdzie w nocy.
W ogóle to jest trzeci punkt widokowy?
Tak.
No kurwa stój, ja pierdolę.
Wróciliśmy już do domu po naszym zwiedzanku. Przebraliśmy się, umyliśmy się i pędzimy na siłkę razem z Łukaszem. Łukasz nie jest zadowolony z tego powodu, ale, <laughs> ale idziemy.
Myślę, że jakbyś się czuła tak jak on, to też byś nie była zadowolona z tego powodu.
Powiem wam tak, ja już nie jestem zadowolona.
Mogę ja powiedzieć? Mogę ja powiedzieć?
Oczywiście, proszę mówić.
Myślę, że nie byłabyś zadowolona z tego powodu, jakby łysy chuj stał ci nad głową i ci ciągnął kurwa na siłownię, jak nie możesz kurwa przebierać nogami.
Cały czas tak robi, pomimo tego, że mi się nie chce iść teraz. A nie czuję się tak jak Łukasz.
Kurwa, ręcznik.
Weź. Myślę, że ty ręcznik wyrzuciłeś.
Ręcznik mi kazali kupić za dziesięć euro. Zeskamowali mnie kurwa.
A wejście na siłownię kosztowało dziesięć euro za osobę tutaj w Lizbonie, więc o wiele taniej niż w Port- Jezu, o wiele taniej niż w Mediolanie, już w Portugalii mówię.
Wrzucę może sto kilo, co?
Nie, boli cię klatka, nie przesadzaj.
Jasne.
Chcesz sobie coś zrobić? Jesteśmy na wyjeździe.
Jest albo dziewięćdziesiąt, albo sto, a nie?
Nie wiadomo, ile sztanga waży.
dwadzieścia.
No.
No ale czuję, tak robię dwunaste powtórzenie, koło dwunastej już mi i ciągnie, nie?
Bez sensu, jesteśmy na wyjeździe, zaraz coś zrobisz.
Na wyjeździe liczę podwójnie. A masło, ogólnie masło. Ja nie wiem chyba czy to jedzenie tutaj.
Ale jesteś byk.
Ja ogólnie chyba w prime jestem. Ja jeszcze bym zrobił wyciskanie na barki. Albo nie.
To szukamy ławeczki.
Albo nie, zrobię ćwiczenie Łukasza Drygiela. Aha, chuja sobie zrobimy, wszystko zajęte.
No.
Można trenować brzuch, to się trenuje? Chodź tam, może pójdziemy.
No, ja szczerze mówiąc to rzadko kiedy trenuję brzuch, ale ze względu na to, że boli mnie strasznie lędźwiowy podczas e, robienia jakichkolwiek ćwiczeń na brzuch. Jedyne ćwiczenie, podczas którego mnie nie boli lędźwiowy, to jest deska.
Deska. Ja czuję się, jakbym deskę to miał z tyłu na plecach. Taki się czuję napier...
Ale jesteś taki byk, nagrywałam jak szedłeś.
Napierdolony się tak czuję. Jak ja dzisiaj na śniadanie zjadłem osiemdziesiąt gram tłuszczy.
Dawaj.
Już.
Check form.
Czuję się lepiej niż wyglądam, powiem tak.
O, jaki mam tyłek. Wyszliśmy wieczorem po siłowni coś zjeść. W sumie Kamil mówił, żebyśmy nie jedli, ale zaczęliśmy jeść. I wstąpiliśmy, no nie wiem, no taka kula mocy.
<laughs> Kula mocy. Paulinka, przepraszam, że ci przerwę. Natomiast y, ja miałem nie jeść i tylko wziąłem gryza i kicha mi tak ruszyła, że już wiem, że zjem to. Pójdę dalej, zjem znowu takiego i tak cztery razy gdzieś mniej więcej, nie?
I wiecie, ile kosztowało to? pięć euro tylko.
Y, ogólnie Portugalia jest ze trzy cztery razy tańsza moim zdaniem.
No, ale dodatkowo powiem wam, dlaczego tu siedliśmy, bo tak idziemy, gdzie siąść, gdzie siąść. Patrzymy tutaj, wszystkie ławki, wszystkie stoliki zapełnione, więc mówię, dobra, dawaj tutaj. Jakaś fajna kula mocy, to idziemy. No i pani daje nam menu, szybko wybieramy. Dostaliśmy to ile? Po dwóch minutach? Ile? Za dwie minuty czekaliśmy może na to. Bardzo szybko. Ale dobre. Albo po prostu tak, tak głodni jesteśmy. Albo no, Kamil wygląda, jakby bardzo głodny był. Pokaż to.
Kuleczka.
No. To mięso takie mięso, że w ogóle go nie czuć, tylko bardziej sos.
To nie mięso, to nie mięso.
Aha.
Jak tam, kochanie, ci smakuje kuleczka?
Pyszna.
Kulunia?
Bardzo dobra. Jedna z lepszych kulek mocy.
Zrób mi zdjęcie z kulą, tak żeby widziała, żeby widział co, za, co... Kurwa, jak to szło, czekaj. Zrób mi ta... nie. Zrób mi takie zdjęcie, żeby widział, co stracił. Przepięknie. Godzina dwudziesta trzecia dziesięć. Jem sobie z moją ukochaną kebabika w Lizbonie, po treningu.
Ale jest tyle ludzi. Kochani, przeszliśmy dosłownie sto metrów. I Kamil mówi, ej, dawaj, ta kula mocy nie była taka zła, weźmy drugą.
Ja wiedziałem, że tak to się skończy. Ogólnie powiem wam, nie byłem głodny, ale naszym tempem, nie? cztery euro.
Spoko, co nie? Cena.
Tamten lepszy.
Tak?
E?
Ale mięso inne, czy co? Te bardziej tłustsze?
To po pierwsze. A po drugie, za dużo tego, mm, jakiejś przyprawy takiej orientalnej. Może trochę za dużo kuminu.
Okej, ale powiem wam, że tutaj na ulicach ogólnie śmierdzi takimi przyprawami.
No. Nie da się najeść, nie da. No i co powiesz?
Jest spoko.
Kogo?
Ale dziwne, że kukurydzę dali.
Ja tak łapczywie jadłem, że nie czułem. Ale ogólnie fajny klimat. Tak to mniej więcej wygląda. No dobra, nie wygląda to kusząco. Nieważne.
I że jest, i że jest po dwudziestej trzeciej.
Harmider.
Jesteśmy w jakiejś spelunie.
No spelunie.
No naprawdę.
To jest restauracja kebabisz, kebabisz pana.
No, nasze restauracje kebabowe są o wiele...
Bardziej kulturalne?
Nie, takie bardziej sterylne i tak jakoś czyśnie. Zobacz, on łapami dotknął mięsa przed chwilą, matko jedyna.
<laughs> Dziadek Józek, paprykarz, paprykarz z lodówki.
Ja nie mogę na to patrzeć. Boże, dziewczyny, nie wiem, czy wy macie taki sam problem jak ja, ale nienawidzę jeść czegoś o takiego, jak jestem pomalowana. Cała jestem uwalona, pomadka na brodzie, na tym.
Ale myszko, masz włoski, włoski masz wszędzie takie. Tak ci powiewają śmiesznie.
Bo mam baby hairki.
Bo jesteś baby.
My już po zjedzeniu drugiego kebabika idziemy cały czas prosto tą samą drogą główną i chcemy dojść do morza. Zobaczymy, czy nam się uda i czy będzie nam się chciało tyle iść.
Dokładnie.
Z pół godziny?
Nie no, na piechotę dwadzieścia minut.
No to nie jest tak źle, może dojdziemy, może wam pokażemy.
Ale już dużo, dużo, dużo dzisiaj kroków zrobiliśmy, bardzo dużo było aktywności, ciężki trening.
Ale kebabiki nam smakowały.
Na razie te dwa kebaby to były spoko, naprawdę. Jestem zaskoczony, że nie, nie jebało to gównem, nie było to uklejone, nie było to śmierdzące i paskudne, tylko to było nie dość, że zjadliwe, to jeszcze mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że to było w miarę smaczne. Może dlatego, że jestem, że jestem po prostu głodny po tym pierwszym gryzie, ale było dobre. No, ale fajne, jak sobie idziemy, nagrywamy, co? Fajny vibe jest, że to jest tak naprawdę nasza pierwsza styczność z internetem, tak żeby coś nagrać dla ludzi.
W końcu ze sobą rozmawiamy, bo tak to siedzimy na telefonach.
No nie żartuj.
Nie no, żartuję. Szczerze mówiąc, powiem wam, że myślę, że ten jeden film, taki vlog z dnia mógłby być samego gadania Kamila. Jakbym wam mogła skleić to, naprawdę.
Ja, lu ja lubię rozmawiać.
On tak wszystko dookoła, on wam potrafi sytuację, którą da się powiedzieć w dwóch słowach, opowiedzieć wam, w... normalnie film mogłabym z tego stworzyć godzinny.
Chcę ponagrywać, to jest bardzo przyjemne, bo po pierwsze yy, jest to dla mnie coś nowego, gdzie dzięki temu ja taką świeżość teraz złapałem.
Mów cały czas. Po prostu ja pokazuję nie tylko ciebie, bo to będzie nudne, jak tylko ciebie będę pokazywała.
Świeżość taką złapałem, w związku z tym, że robię coś nowego, nie? Bo już ta codzienność trochę mnie tak przytłaczała, że tak cały czas ta, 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 ta taka, wiesz, rutyna, nie? Trening, pojechać do firmy, gdzieś tam coś poudawać, że coś się trochę robi. I tak już wiało chujem, nie? A teraz jak jest ten, ten internet i coś tam chcemy zacząć trochę tworzyć, coś trochę nagrywać, to ja czuję taki znowu ten mm, powiew świeżości, tą taką nutkę fantazji w mojej głowie, że co tu wymyśleć, co nagrać, co pokazać, w jakim kierunku w ogóle y, to wszystko, mm, w jakim kierunku to w ogóle ma wszystko pójść. Tym bardziej, że za trzy miesiące lecimy na Bali. Na pół roku.
No. Wtedy to będzie fajnie.
Pół roku na Bali. Pół roku na Bali. Będą dzień w dzień będzie wrzucony film, będzie codziennie daily vlog z tego, co my robimy, dlaczego. No, a w związku z tym, że jesteśmy dość mocno kreatywni, no to myślę, że będzie tam co oglądać, nie?